Beyond no illusion, and in the noise and confusion.
Hej, tutaj GajduSKc i witam Was w 39. odcinku z kariery Legii Warszawa. Muszę Wam powiedzieć już od razu, że ten odcinek naprawdę będzie bardzo ciekawy, ale zanim przejdziemy do kalendarza, muszę Was poprosić, żebyście zostawili lajka i subskrypcję. Przede wszystkim subskrypcję, dlatego że przy 250 subskrypcjach będzie giveaway. Zwycięzca będzie mógł wybrać sobie własną grę, którą chce. Ale dobra, przechodzimy do kalendarza. A Wy pamiętajcie o lajku i subskrypcji. Więc tak będzie wyglądał kalendarz na ten mecz. Będziemy mieć mecz z Lechią, który zagramy. Do tego będziemy mieć mecz z Realem, który też zagramy, bo to będzie mecz u siebie, już sprawdzałem. Więc zagramy z Lechią i z Realem. Później przesymulujemy z Pogonią, przesymulujemy z Zagłębiem i przesymulujemy wyjazdowy z Realem. Dlatego chcę zagrać chociaż jeden z Realem, bo myślę, że ten u siebie może byśmy zremisowali. Fajnie by było zabrać jeden punkt Realowi, bo wątpię, że inne dwie drużyny to zrobią. Więc jeżeli nam się to uda, no to dobrze. Jeżeli przegramy, no to jest to coś, czego się spodziewaliśmy w sumie. A my przechodzimy już do meczu z Lechią, bo tak de facto skład mam wybrany i konferencja prasowa też była zrobiona. Więc widzimy się przy prezentacji zespołów. Dobra, witam Was w meczu z Lechią u siebie. Nasz skład, muszę Wam powiedzieć, że troszeczkę zrobiłem eksperyment, dlatego, że przód składu jest praktycznie taki sam. Na ataku będzie Szczepański, za nim będzie Grabowski, po lewej Pawon, po prawej stronie pomocy będzie Szymański. Defensywni pomocnicy, i tutaj to jest właśnie ta próba, ten eksperyment. Jako defensywny pomocnik zagra Karbownik z Kowalenko i do tego jeszcze jeden eksperyment. Na lewej obronie będzie Frankowski, w środku Walukiewicz z Bednarkiem i po prawej stronie obrony Gumny. Na bramce już wiecie kto. Majewski. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć na ekranie, jak to będzie wyglądało. Frankowski na lewej i Karbownik jako defensywny pomocnik. Ciekawy jestem, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że w miarę dobrze sobie Frankowski i Karbownik poradzą. Wtedy daje nam to więcej opcji. Aj, Grabowski ze złym strzałem.
Szczepański teraz z atakiem i jest gol. Pięknie, tam nie dał sobie odebrać piłki przez dwóch obrońców Lechii. Też no w miarę ładna asysta Szymańskiego. No i jest 1-0 dla nas. I teraz Szymański od słupka. I Kowalenko z dwoma strzałami, ale tuż obok bramki ten drugi. Pierwszy odbił się od obrońcy, a drugi tuż obok bramki. I Szczepański! Bednarek tuż obok bramki. Frankowski teraz na lewej stronie, będzie wrzutka. Koniec pierwszej połowy, prowadzimy 1-0. Musimy utrzymać nasz impet, bo bardzo ładnie atakowaliśmy. Nie daliśmy Lechii bardzo wyjść z ich połowy. I po prostu musimy utrzymać poziom w drugiej połowie. Może strzelić jeszcze jedną bramkę, żeby zagwarantować sobie zwycięstwo. Więc musimy dać siebie wszystko do końca meczu. Karbownik z bardzo dobrym przejęciem. Teraz piłka będzie do Pawona. Ale Szczepański z bardzo słabym strzałem. I Kowalenko z okazją, ale czy nie był tam, bo nie było tam faulu? Dlaczego tam nie było faulu? I Szczepański z kolejną okazją, ale City broni. Bardzo dobrze wykonany rzut rożny. Mieliśmy bardzo dobrą okazję, ale City bardzo ładnie tam obronił. I Frankowski, bardzo dużo miejsca. Frankowski wchodzi w pole karne, ale na kim go broni? Raslin dobrze, bardzo dobrze Majecki broni i to jest koniec meczu. Wygrywamy po no, dość męczącym meczu 1-0 i teraz czeka nas dużo cięższy mecz z Realem Madryt u siebie w Lidze Mistrzów. Więc powtórka chyba z sezonu 2015-16, jeżeli się nie mylę? Chyba tak. To piszcie w komentarzach, czy miałem rację, czy nie. Ale dobra, przechodzimy do następnego meczu. Trzymajcie kciuki, że dam sobie radę.
Dobra, jesteśmy przy konferencji prasowej przed meczem z Realem Madryt, więc odpowiemy sobie na trzy szybkie pytania.
Możemy zaczynać. Zapraszamy do zadawania pytań.
Czy wyjdziecie z grupy? Spróbować to nasz obowiązek. Mamy naprawdę mocny zespół, więc wszyscy na to liczymy. Każdy zawodnik z zespołu musi coś wnieść, żebyśmy to osiągnęli. Czy zmieni się skład? Wprowadzę konieczne zmiany. W przeciwieństwie do meczu z Lechią chyba będą dwie zmiany i to będzie taka, że Karbownik wróci na lewą obronę i chyba dam Zielińskiego jako defensywnego pomocnika. Ostatnio oglądaliśmy parę waszych świetnych występów. Czy zespół utrzyma taką formę? Jasne, mam taką nadzieję. Nie jestem w 100% pewny, zależy od naszych przeciwników. Jeżeli nas zaskoczą tak jak Galatasaray w tamtym odcinku, no to będzie ciężko.
Przykro mi, ale musimy już kończyć. Dziękuję wszystkim za udział. Do widzenia Państwu.
Dobra, jesteśmy w meczu z Realem Madryt. Będzie to naprawdę ciężki mecz, cały czas to mówię. Nasz skład będzie dosyć mocny. Na ataku będzie Szczepański, za nim będzie Szymański, po lewej Pawon, po prawej Klupś, Zieliński z Grabowskim. Postanowiłem Kowalenko posadzić na ławce tym razem, bo w ostatnich meczach sobie aż tak dobrze nie radził. Po lewej stronie obrony będzie Karbownik, w środku Walukiewicz z Bednarkiem, po prawej stronie obrony będzie Gumny i na bramce standardowo Majecki. I Szymański z okazją! Ale Szczepański mu wszedł pod piłkę. To mogła być już nawet pierwsza bramka dla Legii. Majecki z dobrym wyłapaniem. Już Real z dwoma groźnymi atakami.
Pavon jest 1-0! Zaskoczyliśmy teraz Real Madryt. Jest 1-0 dla Legii Warszawa. W sumie sam się zaskoczyłem, bo tak de facto ta piłka nie miała być do Pavona, ale strasznie mocnym strzałem. Tak de facto ten strzał Pavona był nie do obrony. Jeżeli widzieliście za pierwszym razem, jak strzeliłem, nie w powtórce, jaki mocny to był strzał, no to naprawdę, nawet jak Courtois by do tego doszedł, to i tak nie wybroniłby tego. Jeszcze Pański! Ma miejsce! Ma miejsce, czy odda strzał? Szyle tam, no, nie wiem, czy nawet nie było faulu, muszę wam powiedzieć. Nie jestem pewny. Ale ważne jest, że nadal atakujemy. Nie poddamy się. I Szymański jest 2-0! 2-0 na Łazienkowskiej z Realem Madryt. Piękne podanie piętką na wolne pole Szczepańskiego do Szymańskiego. I po raz drugi pokonujemy Courtois. Fuu. Aż mi się ręce trzęsą. Nie wiedziałem, że aż tak dobrze będziemy grać. Aż się uśmiecham i nie wiem, co powiedzieć. Werner niestety jest 2-1 tuż przed przerwą. Tego się właśnie spodziewałem, że jeżeli Real zacznie atakować, no to dużo im to nie zejdzie, żeby strzelić bramkę, patrząc na takich zawodników, jakich mają. Niepotrzebnie tam Walukiewicz pobiegł do przodu i wtedy Bednarek musiał pokryć jego zawodnika i Werner był odsłonięty. Koniec pierwszej połowy, póki co no bardzo dobry wynik. Musimy po prostu utrzymać wynik, bo ten wynik jest naprawdę świetny. Jeżeli uda nam się strzelić jeszcze jedną bramkę, fenomenalnie. Ale zobaczymy, co się stanie w drugiej połowie. I może teraz my wyjdziemy z kontrą. Klub tutaj już na wolne pole. Podaje do Szymańskiego. Ale mogłem to podać do Pavona. Myślę, że wtedy byłaby bramka. I bardzo dużo miejsca tam nie było spalonego. Jest 3-1 po golu Szczepańskiego. Sam przez chwilę myślałem, że tam był spalony, bo wszyscy gracze Realu Madryt podnieśli rękę do góry na spalonego, ale nie było spalonego. Prowadzimy 3-1 na Łazienkowskiej z Realem Madryt. Nie wiem, co powiedzieć, nie spodziewałem się tego. Myślałem, że jeżeli skończy się 1-1, to to będzie strasznie duże osiągnięcie, no ale prowadzimy 3-1 i <laughs> wygląda na to, że będziemy mieć 3 punkty.
Hazard teraz tuż obok bramki, to był bardzo groźny atak i bardzo groźny strzał. Patrzcie, jak niewiele brakowało. I klub po raz kolejny ma dużo miejsca, ale naciskany jest przez Klostermana. Szymański, jeszcze Szczepański. Nie ma gola, ale po raz kolejny było groźnie przy bramce Realu Madryt. Bednarek z dobrą obroną. A no ale Brandt, tam nie było szansy się wybronić, nikt go nie przykrył. Niestety straciliśmy piłkę i są ostatnie minuty doliczonego czasu, więc musimy tylko odebrać im piłkę. Tak jest, nawet nie musieliśmy tego zrobić. Wygraliśmy z Realem Madryt 3-2 na własnym stadionie. Nie spodziewałem się tego. O Boże, aż mi się ręce trzęsą. <laughs> Jeżeli się tego nie spodziewaliście, że wygramy z Realem Madryt, zostawcie lajka i na pewno zostawcie subskrypcję, bo ja chcę zajść daleko w Lidze Mistrzów Legią w tym sezonie. To jest nasz sezon. To jest nasz sezon. Może z Galatasaray było inaczej, ale to jest nasz sezon. Pawon, Szymański i Szczepański, nasi bohaterzy w tym odcinku tak de facto. Uff. Dobra, przechodzimy do następnego meczu.
Dziękujemy za rozmowę. Kibice z pewnością chętnie poznają opinię.
I teraz jeszcze będziemy odpowiadać na 3 pytania po meczu z Realem. Jakie wrażenie sprawia Gumny? Musi utrzymać impet. Bardzo dobrze sobie radzi, no ale musi utrzymać tą formę. To jest dla nas bardzo kluczowe. Zastąpił Stolarskiego, który bardzo dobrze się prezentował w tamtym sezonie, ale on przyszedł do klubu i tak na jego pierwszy sezon to jest naprawdę bardzo dobrze sobie radzi. Wolelibyście wygrać z większą przewagą? Trudno powiedzieć, bo i tak nie spodziewaliśmy się wygranej z Realem Madryt u siebie, tym bardziej, że oni mają tak napakowany skład. Więc ja i tak naprawdę jestem bardzo zadowolony z 3 punktów. Ja chciałem tylko jeden, ale jest dużo lepiej niż myślałem. Czy ostatni gol klubu Real Madryt miał znaczenie? Nie mieliśmy za bardzo obaw oprócz tego, że po prostu stracilibyśmy 2 z rzędu, ale po prostu postanowiliśmy grać z tyłu, podawać piłkę pomiędzy sobą, marnować czas i udało się dowieść zwycięstwo.
Dziękuję.
Dobra, jesteśmy już przy następnym meczu, meczu z Pogonią. Nasz skład będzie dość mocny. Na bramce będzie Majecki, na prawej stronie obrony będzie Gumny, w środku Bednarek z Walukiewiczem, po lewej Karbownik, defensywni pomocnicy to para Kowalenko-Zieliński, po prawej stronie pomocy będzie Bosko, dlatego że chciał zagrać. Na lewej stronie pomocy jest Pawon, pomiędzy nimi będzie Szymański i na ataku Strnad. Zobaczymy, jak sobie poradzi w tym meczu, bo coraz bliżej jesteśmy stycznia i dalej sobie radzi tak, jak radził. Jest już rozgrzewka i zobaczymy. Wygrywamy 2-0 po bramkach Kowalenko i Pawona. Zgadnijcie, jaki kolejny zawodnik nie strzelił gola. Jestem troszeczkę zawiedziony jego postawą. No nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co zrobić, żeby Strnad w końcu zaczął strzelać bramki. Okej, jesteśmy już przy następnym meczu w tym odcinku, przedostatnim w sumie. Nasz skład, zrobiłem kilka zmian, będzie troszeczkę słabszy niż w poprzednim meczu, no ale myślę, że damy sobie radę. Na bramce będzie Majecki, na prawej stronie obrony będzie Gumny, w środku Bednarek z Walukiewiczem, po prawej Karbownik, czyli obrona dalej się nie zmienia. Defensywni pomocnicy to tym razem para Slisza z Zielińskim. Na prawej stronie pomocy będzie Bożko, na lewej Orsic, chciałem dać mu zagrać. Pomiędzy nimi będzie Szczepański, czyli przesunąłem go z ataku na środkową pomoc ofensywną i na ataku po raz kolejny ten, kto nie strzela bramek. Dajemy im się rozgrzać i zobaczymy. 3-0. Dwie bramki Orsicia, który nie grał, ale strzelił dwie. 0 bramek Strnada, standard. I Grabowski jeszcze wszedł z ławki za Bożko chyba? Nie, za Strnada. No to napastnik w podstawowym składzie, który dostaje dużo szans w tym sezonie. I za niego wchodzi tak de facto środkowy pomocnik ofensywny, który może też grać na ataku. Wchodzi i strzela bramki. Przechodzimy do następnego meczu. Dobra, jesteśmy przy konferencji prasowej przed rewanżem z Realem Madryt w Lidze Mistrzów. Na co liczycie w tym meczu? Spróbujemy ponownie wygrać. Mam taką nadzieję, byłem bardzo dumny z chłopaków, ale jeżeli nawet wyciągniemy jeden punkt, będę z nich bardzo zadowolony. Tak de facto nie mamy szczególnego celu na ten mecz, dlatego że wiemy, że to będzie strasznie ciężki mecz. Jakie są morale zespołu? Morale w drużynie są znakomite. Chłopaki <laughs> naprawdę bardzo się cieszyli po wygranej z Realem Madryt.
I ostatnie pytanie. Ostatnio oglądaliśmy parę waszych świetnych występów. Czy zespół utrzyma taką formę? Stać nas na jeszcze więcej, moim zdaniem. A mecz na Łazienkowskiej z Realem Madryt tylko potwierdził moje słowa.
Damos por terminada la rueda de prensa. Gracias por su tiempo.
I dobra, jesteśmy przy symulacji meczu z Realem Madryt. Wystawiłem sobie najmocniejszy skład, jaki mogłem. Na bramce będzie Majecki, na prawej stronie obrony będzie Gumny, w środku Bednarek z Walukiewiczem, po lewej stronie obrony będzie Karbownik, para defensywnych pomocników to Zieliński z Kowalenko, na prawej stronie pomocy będzie Bożko, na lewej Pawon, pomiędzy nimi Szymański i na ataku Szczepański. Dajemy się chłopakom rozgrzać i zobaczymy, jaki będzie wynik. Jeżeli uda nam się zremisować, będzie to na serio świetny wynik, no ale przegrywamy 3-1. Nie ma za bardzo zaskoczenia. Wyszli w sumie w takim samym składzie jak ostatnio, tyle że bramki strzelali Casemiro, Ziyech i De Bruyne. U nas strzelił Werner i Brandt, który na to spotkanie nawet nie wszedł. Jedyną bramkę dla nas strzelił Pavon, więc gratulacje dla niego. Więc dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki bardzo, że oglądaliście, dzięki, że byliście podczas tego fenomenalnego, tak, że byliście w trakcie tego fenomenalnego meczu z Realem Madryt, który udało nam się wygrać. Ja liczyłem chociaż na jeden punkt, ale daliśmy radę wygrać ten mecz i pokonać Real Madryt, co bardzo nam pomaga w Lidze Mistrzów, dlatego że wątpię, że inne dwie drużyny pokonają Real Madryt. Myślę, że ta porażka z nami to będzie chyba ich jedyna w grupie. Jeżeli Wam się podobał film, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze jej nie zostawiliście. A ja będę się z Wami widział w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!